Cześć! Dzisiaj wracamy z tematem matury z matematyki w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Na początku marca zostały opublikowane arkusze pokazowe i porozmawiam na ten temat z panem Piotrem Ludwikowskim, ekspertem Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Krakowie i współautorem tablic matematycznych, czyli waszej legalnej ściągi na egzaminie. Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Tak wspomniałam o tych tablicach matematycznych, to y, może y, proszę opowiedzieć, jak to wygląda realnie już podczas egzaminu, jak korzystać z takich tablic, gdzie one leżą.
No więc zgodnie z, że tak powiem, przepisami, które określają, jak wygląda egzamin maturalny, na swoim stoliku egzaminacyjnym każdy zdający, oprócz arkusza egzaminacyjnego, może korzystać z, z zestawu wybranych wzorów matematycznych, tak to się dokładnie nazywa. I tam są wszystkie te wzory, które są niezbędne do rozwiązania zadań. Przy czym koniecznie trzeba o tym pamiętać, że to nie jest coś, co pozwala nam zadania bezpośrednio rozwiązywać. To jest wspomożenie naszej pamięci. Jeżeli na skutek stresu egzaminacyjnego, nerwów czy jakiegoś innego powodu zapomnieliśmy, jak wygląda dokładnie postać wzoru, o który nam chodzi, to możemy sobie to przypomnieć, no właśnie posiłkując się tymi, tym zestawem wzorów. Natomiast na pewno nie pozwoli nam to bezpośrednio zadania rozwiązać. No i oprócz tego bardzo istotne jest to, żeby do takiego zestawu wzorów wcześniej się, do korzystania z niego wcześniej się przygotować. Mianowicie trzeba wiedzieć, gdzie który wzór jest, co oznaczają literki w tym wzorze występujące, bo to przecież różnie może być. No i wreszcie w jaki sposób z tego sensownie korzystać, żeby taki skutek został osiągnięty, no to dobrze sobie taki zestaw wzorów wydrukować. No i tu chciałem zwrócić Waszą uwagę na rzecz następującą. Na stronie internetowej Centralnej Komisji Egzaminacyjnej są opublikowane te zestawy wzorów dla Was, czyli dla absolwentów przystępujących do egzaminu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Kolor tych wzorów jest granatowy. Jest to tyle ważne, że do każdej sesji egzaminacyjnej one są troszkę inne, w tym sensie, że do każdego rodzaju egzaminu. W tym egzaminie od dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku tablice były koloru kremowego, takiego żółtego, a wasze są granatowe. No warto, warto o tym pamiętać, dobrze sobie je na przykład wydrukować i na co dzień korzystając z ich, no, z możliwości, które one udostępniają, przygotować się do egzaminu.
Y, wracając do y, arkuszy, czyli do czegoś, co, co teraz jest najbardziej interesujące chyba. Y, jak taki arkusz maturalny wygląda w tej chwili?
On się odrobinkę zmienił, czyli krótko powiedziawszy od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ponieważ ten arkusz jest przygotowany dla absolwentów, którzy są po szkole podstawowej, a nie po gimnazjum, oni mają troszkę ten egzamin w innej formie. Po pierwsze będzie trwał sto osiemdziesiąt minut, a nie jak dotąd sto siedemdziesiąt. To zawsze korzystnie, jak trochę dłużej egzamin trwa, bo jest więcej czasu do tego, żeby się ze wszystkimi zadaniami uporać, no i trochę pokonać stres. Druga sprawa to to, że będzie zawierał nowe typy zadań w stosunku do tych, które do tej pory na egz-, do tej pory na egzaminie były. Bo co prawda będą zadania i otwarte, i zamknięte, ale tych zamkniętych jest troszkę więcej rodzajów niż do tej pory, bo są zadania typu prawda, fałsz, są zadania typu y, takiego uzasadniania, czyli trzeba udzielić odpowiedzi i wybrać właściwe uzasadnienie. Do tej pory takich zadań na egzaminie nie było. Dla absolwentów szkoły podstawowej to nie jest nic nowego, bo jednak egzamin po ósmej klasie takie właśnie zadania też zawierał, więc raczej to będzie kontynuacja. Natomiast warto o tym pamiętać w takim kontekście, że w wielu zbiorach zadań, które są publikowane, do tego jeszcze po prostu nie ma, ponieważ to jest rzecz w miarę nowa, więc jeszcze nie wszystkie wydawnictwa się uporały z tą nową formą i dlatego no, trzeba próbować sobie takie zadania rozwiązywać. No i może naturalne pytanie, gdzie tego szukać? No, pierwszym naturalnym zupełnie odruchem powinna być strona internetowa Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, jak również naszej Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Krakowie, gdzie są publikowane informatory o egzaminie maturalnym, no, w tym przypadku począwszy od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Trzeba na to zwrócić uwagę i tam sobie oglądnąć typy zadań, informacje o egzaminie. I zwracam Państwu uwagę na to, że do każdego informatora został opublikowany aneks. Ten aneks jest spowodowany zmianą w tym, czego, co, w tym, co będzie obejmował egzamin maturalny. Mianowicie takim dokumentem, który reguluje cały proces przygotowywania się do egzaminu maturalnego, a tak naprawdę w ogóle funkcjonowania w szkole, to jest podstawa programowa. I ta podstawa programowa jest dość szeroka, natomiast z różnych względów, których głównym jest pandemia, głównym jest to, że bardzo wielu zdających prawie przez dwa lata naukę odbywała zdalnie i nie wszystkie być może hasła programowe udało się w jednakowym stopniu solidnie zrealizować, to też pan minister wspólnie z dyrektorem Centralnej Komisji Egzaminacyjnej doszli do wniosku, że trzeba zakres wymagań egzaminacyjnych w stosunku do podstawy programowej nieco ograniczyć. I to się właśnie stało. Dlatego też mamy wymagania egzaminacyjne, które opisują dokładnie to, co na egzaminie maturalnym może się znaleźć. Warto się z tym zapoznać, no bo nie wszystkie treści podstawy programowej te wymagania egzaminacyjne obejmują. W szczególności na przykład nie będzie na poziomie podstawowym twierdzenia sinusów, które w podstawie programowej jest, a na egzaminie nie powinno być zadań, które wymagają stosowania tego twierdzenia, nie będzie wartości oczekiwanej i wielu jeszcze innych treści, co do szczegółów, których warto się zapoznać, oglądając te wymagania egzaminacyjne.
Czy to oznacza, że, że ta matura w dwudziestym trzecim mimo zmiany formuły będzie łatwiejsza niż dotychczas krążyły takie głosy, że, że będzie nie do zdania?
Czy to jest w ogóle tak, że trudno, trudno strasznie to określić w jednym, w jednym zdaniu. Według mnie zdanie egzaminu maturalnego z matematyki, które wymaga otrzymania trzydziestu procent wszystkich możliwych do uzyskania punktów, nie jest zbyt wygórowanym wymaganiem, jeżeli chodzi o to, jakie się wymagania stawia abiturientowi. Natomiast zdać go bardzo dobrze jest bez wątpienia niełatwo. Natomiast wracając do Pani pytania, oczywiście w jakiś sposób będzie łatwiejsza, bo będzie mniej treści wymaganych do tego, żeby te zadania egzaminacyjne rozwiązać. Nie zmienia to faktu, że jednak te zadania wcale nie są takie łatwe i oczywiste, nawet jeżeli one są zadaniami zamkniętymi, testem z wyboru czy jakimś tam uzupełnieniem, to jednak coś trzeba z tej matematyki umieć i coś trzeba z tej matematyki wiedzieć. Myślę, że jest jeszcze sporo czasu, żeby się do tego przygotować i każdy, kto wykaże choćby trochę dobrej woli i, i samozaparcia, to nie będzie mieć problemu z zdaniem tego egzaminu.
A z czego y, najlepiej korzystać, ucząc się do tej matury w dwudziestym trzecim?
No, poniekąd na to pytanie już częściowo odpowiedziałem. Najlepsze są materiały takie, o których możemy powiedzieć, że one są przetestowane w jakiś sposób. No więc przede wszystkim informator o egzaminie maturalnym, przykładowe zadania, które w tym informatorze są opublikowane, warto je rozwiązywać i warto porównywać swoje rozwiązania z tym, co przedstawili autorzy tego informatora. Po drugie, dosłownie kilka dni temu został opublikowany arkusz pokazowy przez Centralną Komisję Egzaminacyjną i oprócz zadań, które mogą być podobne na egzaminie, jest przedstawione, są przedstawione zasady oceniania tych zadań i przykładowe rozwiązania. No więc też można na to, można na to popatrzeć i warto z tego skorzystać. Przede wszystkim gorąco zachęcam do rozwiązania samodzielnie tych zadań i porównania swoich rozwiązań z tymi, które zostały zamieszczone na stronie Centralnej Komisji. Oprócz tego oczywiście można korzystać z różnego rodzaju zbiorów, ale trzeba mieć taką świadomość, że no, zawsze trzeba do tego krytycznie podejść i sprawdzić, czy zakres tego, co prezentują te zestawy pokrywa się z wymaganiami no właśnie na dwa dwudziesty, na dwa dwudziesty trzeci rok. Myślę, że, myślę, że na początek to jest to. W kolejnych miesiącach Centralna Komisja będzie przygot-, będzie prezentowała, myślę, że na początku nowego roku szkolnego kolejny arkusz pokazowy, a przewidywany jest egzamin próbny w grudniu przyszłego roku szkolnego, no więc też będzie okazja, żeby swoje, swoją świadomość o egzaminie właściwie budować.
A proszę mi powiedzieć, co roku są do tej pory w czasie pandemii są publikowane wymagania egzaminacyjne. Czym się różni, czym się różnią wymagania z dwudziestego drugiego w stosunku do tych wymagań na dwudziesty trzeci rok?
No właśnie, ponieważ inna populacja zdaje ten egzamin, bo w dwa dwudziestym drugim egzamin ostatni raz zdają absolwenci tych szkół, które, ty, tych, ci, ci absolwenci, którzy są po gimnazjum w liceach i w, i w technikach, a w przyszłym roku to są ci, którzy gimnazjum już nie mieli okazji oglądać, tylko kończyli szkoły podstawowe ośmioklasowe, więc w ogóle jest inny, inny zakres materiału. Natomiast wymagania egzaminacyjne w związku z tym, że dość mocno zostały uszczuplone, no właśnie po to, żeby ten egzamin był do zdania, o czym już wspominaliśmy, to tak bardzo się nie różnią. Są jednak istotne różnice i dlatego warto korzystać z właściwego dokumentu. No na przykład można powiedzieć tak, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku absolwenci powinni umieć korzystać z stwierdzenia kosinusów na przykład do rozwiązywania trójkątów, powinni umieć rozważać ekstremum funkcji kwadratowej, również w takich przypadkach, kiedy wzór tej funkcji wynika z praktycznych zastosowań. Trzeba umieć posługiwać się równaniem okręgu w postaci kanonicznej i jeszcze kilka innych umiejętności, które odróżniają te dwie podstawy, więc bardzo ważne jest no właśnie korzystanie z właściwego dokumentu.
Panie Piotrze, jeszcze mam takie pytanie, bo jest pan ekspertem O K E. Co by pan powiedział przyszłym maturzystom odnośnie matury w dwudziestym trzecim?
Co roku spotykając się z maturzystami w dwóch absolutnie różnych sytuacjach. Raz spotykam się z nimi tuż po egzaminie, gdy rozpatrujemy ich wnioski o weryfikację sumy punktów i ewentualnie mamy okazję z nimi kilka słów zamienić, a drugi raz w trakcie organizowanych przez Perspektywy salonów maturzystów, gdzie też mam okazję z nimi rozmawiać. I otóż zawsze staram się im powiedzieć jedną ważną rzecz. Mianowicie, czemu to okazuje się, że egzamin maturalny komuś nie poszedł? Przy czym słowo poszedł należy rozumieć dwojako, albo go po prostu ktoś nie zdał, albo zdał go znacznie poniżej swoich rodziców i być może nauczycieli oczekiwań. No to Zawsze dobrze się nad tym zastanowić, bo świetnie się uczyć na błędach, najlepiej nie swoich. I otóż rozmawiam często z takimi maturzystami, którzy w takiej właśnie sytuacji się znaleźli. No i pytam się ich, przygotowałeś się do egzaminu? No mówię, no w zasadzie tak, no trochę do szkoły chodziłem, jak to bywa, czasem poopuszczałem, czasem czegoś nie zrobiłem. No to gdzieś w okolicach lutego, roku, w którym się odbywa egzamin, rodzice pytają, no jak się czujesz? No ja mówię, no tak sobie. No to jak tak, no to może się postaramy o korepetycję. No dobra, idę na korepetycję, pani czy pan, który tej korepetycji udziela, pytają mnie, czego nie umiesz? No przecież gdybym wiedział, czego nie umiem, to bym się może nauczył. Nie wiem. No ale w pewnym momencie okazuje się, że potrafię wskazać zadanie, którego nie potrafię zrobić. No to pan, pani mówi, nie umiesz tego zrobić? Zobacz, jakie to proste. No i mi pokazuje. Pyta się, rozumiesz? No pewnie, że rozumiem. Jestem tuman. Jak mi pokazał, jak coś zrobić, to ja sobie z tym radzę. Ale proszę Państwa, to jest właśnie to, co nas bardzo często y, prowadzi do zguby. Traktujemy uczenie się matematyki jako przedstawienie w teatrze. I to zarówno na lekcji, jak i na korepetycjach, jak i w innych sytuacjach, na przykład takich jak ta. Oglądamy takiego Piotra Ludwikowskiego, który coś tam o matematyce opowiada i mm, wydaje się, no w zasadzie to jest oczywiste, co on mówi. Ale jedyną drogą do tego, żeby sobie z matematyką radzić, jest po prostu rozwiązywanie, samodzielne rozwiązywanie zadań. I do tego Państwa ogromnie zachęcam. Wydaje mi się, że to jest jedyna droga, która prowadzi do sukcesu, a proszę mi wierzyć, taki sukces oprócz przyzwoitego wyniku daje niesłychanie dużo satysfakcji.
Panie Piotrze, bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że doda to otuchy maturzystom. Dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.